Z drugiej części live'a z Goat Simulator. Zamiast być jakby w tym Goat Village, w, już wam pokazuję, w Goat City Bay. Więc zaczynamy. Tylko od razu mówię, że yy, ogólnie live będzie długi, bo chcę tutaj ogólnie wszystko poznajdywać. Ogólnie co tam będzie fajne. I zobaczymy, co będzie. Tak, tutaj mamy ładowanie. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest Goat Simulator, to jest taka jakby... To jest taki symulator po prostu, po prostu głupia gra. Nie wiem, czy można to, to inaczej jakoś opisać. Po prostu biegamy kozą w świecie i rozwalamy wszystko, co się da. Na przykład takie coś. Dobra, leci helikopter. No, ee, w poprzednim, jakby w poprzedniej części byliśmy bardziej, o, witam pierwszą osobę. W poprzedniej części byliśmy na w takiej małej wiosce, a teraz jesteśmy w takim mieście wielkim. Wejdziemy komuś na chatę. Aha, nie możemy. No dobra, nieważne. Okej, co my tu mamy? Auto. Tak. E, na, pod X-em skaczemy, pod R dwa bijemy, pod kwadratem liżemy, pod kółkiem jakby, no właśnie, upadamy, a pod trójkątem jak mamy jakąś moc włączoną, to po prostu jakby ją włączamy. Jakby taki specjalny atak. Ja na razie nie mam żadnego włączonego, bo na razie mi to nie jest potrzebne. Tak, porozwalam komuś trochę dom. O kurde. Chyba mi nie wyszło. Ech, tak jak widać, po prostu ten symulator rozwala wszystko, co się da. No. Dobra, to może na początku zrobimy coś prostego. Czyli po prostu może udamy się na górę tamtego wieżowca. O ile mi się uda. Zobaczę jeszcze, czy, czy tutaj czegoś nie ma przypadkiem. Ale chyba nie ma. To dobra. Ogólnie wszędzie mogą być jakieś różne znajdźki w ogóle. Więc warto.
Poszukać. No. Jak to właśnie szukać różnych rzeczy. Bo może się okazać, że będą tuż obok. No, wejdziemy tutaj może. No. Jakieś maszyny, które chyba nie możemy zagrać. A szkoda. Nie było. Na razie jeszcze zero osób na live. Kurde. Dobra. Okej. Tak jak widać, ta gra jest po prostu... O, na przykład jak kliknąłem teraz trójkąt, to mogę sobie na desce pojeździć. I se triki porobić. Longboard. O, jesteśmy w sklepie. Znajdź pieniądze, aby zakupić nakrycie głowy. To może zrobimy później. O, i, i właśnie, i tu jeszcze jest kolejna rzecz, czyli rower, tak. Możemy kozą jeździć na rowerze. Po prostu polecam. O, nawet, o, no jak widać, koza nawet umie skakać. Skakać na rowerze. Tych panów może stąd wyrzucimy. O, to sam się wyrzuciłem. Mm, dobra. Okej. Więc... O, tu jest wesołe miasteczko. Więc może się do niego przejdziemy. Kar... Kar... Cabrito Park. Mhm. Dzień dobry. Ja chciałem poprosić chipsy. Haha. Dobra, chyba chipsów mi nie sprzedadzą. Super win. O, kozie mleko, fajnie. No ja tu jestem najlepszy w tym.
Aha. Dobra, nie ma tematu. Mogę sobie liznąć chips. Fajnie. Gdzie jest ta kolejka? Gdzie, to, gdzie jest to wejście do tej kolejki? O, tu są kozy. Kozi, kozy. Hehe. Bracia i siostry. Chyba tej kozy. Aha, dobra, nie ma tematu. O, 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 idziemy tam. Idziemy tutaj do tego. Wejdziemy, a co? Tylko teraz pytanie, gdzie mnie to wywali? O kurde. O. A, i czekamy. Dobra, no to czekamy na kolejkę. Pojedziemy sobie. O, tu jest trofeum. Odblokowano koza z klasą. Chwila. Koza z klasą. Kozia królowa, koza z klasą. Jest koza z... O kurde, mamy pingwina. Ty, czekajcie chwilę. Fajnie, mamy pingwinka. Nie, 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 nie. Siadamy. I lecimy z tym koksem. Jedziemy. To będzie niezły zjazd. Uhuhu, je, jedziemy. O kurde, jak mnie wywala. Jeszcze mnie od trampoliny wybiło. To nieźle. Ta koza po prostu jest szalona. I wylecimy. O! I weszliśmy w miejsce, którego bym się nawet nie spodziewał, że wejdę. Dobra, odrodzimy się od nowa. Helikopter tam jest. Hmm. Na tym wieżowcu w końcu jestem, tak? Na ten wieżowiec się da wejść. Jak dobrze pamiętam. Tylko to trzeba... O kurde. Trzeba tędy. O kurde. No i jesteśmy na imprezie. O! O! Nie wyszło mi. No to my robimy tutaj imprezę, wjazd na chatę, elo.
O. Gdzie? Dobra, nie było tematu. E. O kurde. Pójdziesz za mną. Ahehe. Ahehe. Tam. O! Nie. To helikopter. Chwila. O nie, nie trafiliśmy helikoptera. No to co, no to pójdziemy jeszcze raz. Leciał już, ale to nie szkodzi. Poczekamy jeszcze raz na niego. O, witam pierwszą osobę na live. Druga część symulatora kozy. Tym razem w mieście, nie na wiosce. Są w wiosce. Nie. Impreza jak się patrzy. He. Hmm. O! Będzie za chwilę tutaj helikopter, którego spróbujemy do niego wsiąść. O ile w ogóle się uda. O, jest już. Chwila, jeszcze raz się muszę wybić. O kurde, nie trafiłem. No nie, uciekł. Ach, znowu. Dobra, to już na razie odpuścimy sobie to. I polecimy. O Jezu. No to nieźle.
Trampolina w ogóle. Mogłem wejść. Ogólnie chciałbym się dowiedzieć, która to, kto właśnie jest na moim live, więc jak jesteś, to napisz. O fuck. No i dupa. Nic nie widzę. To jest jakiś wyścig. Mm, co by tu zrobić? Hm. To jest jakaś wyskocznia. O, zamek. trzydzieści sześć. Spróbujemy dobić do sześćdziesięciu, znaczy no, do stu punktów, do setnego wyniku. Ogólnie tutaj w Goat Simulator. Co myślę, że to się uda. Teraz od tej. Pyk. Pyk. I na trampolinę kolejną. Pyk. I teraz na tą. Pyk. O nie, no i nie wyszło. No i dupa, nikogo nie ma już. Live. Nawet koza płacze z tego powodu. To jest byk. O nie! Aha. Jestem kozim jeźdźcem. Lol. A co mi tam szkodzi? Pójdziemy na to. To, to wiatrowe coś. O, no i ciągnie mnie. Ech. To na młyn diabelski. Dobra, no to siedzimy i obserwujemy. Chwila. No to mnie tu nie ma. Tylko co tu nie widać. O, tylko tutaj sobie siedzi.
O! Heh. Tak się nabija punktów Goat Simulator. Jest tysiak! Heh. Na diabelskim młynie chyba najlepiej pozbierać te punkty. Za chwilę będzie pierwszy sto tysięcy w Goat Simulator. No, jeszcze trochę, znaczy no, muszę trochę jeszcze zdobyć. No i leci. Za chwilę będzie. Jest, jest, jest sto tysięcy. Dobra, to wyskakujemy. Pyk, idealne lądowanie jeszcze do tego, nie? Jeszcze tego typa też nie użymy. Aha. tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć. No nieźle. Gdzie to znaleźć wieloryby? Whaler. Where is whale? O, tu coś jest jakaś wystawa. Aha. Chwila. Sekunda.
Dobra. O, jest tutaj kolejna statuetka. siedemnasta. E, tylko szybko mi tutaj wpadają. To nieźle. Trzeba uważnie szukać i się znajdzie. Tu nie wejdę chyba. Nawet nie chcę mi się próbować. Z buta. O, trafiłem jeszcze w coś. Za chwilę wracam.